Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, witam na vlogu Nie Te Chiny w kolejnym odcinku. W tym odcinku będziecie miały, moje drogie, taką perspektywę z boku. Jako że karmię tutaj Yang Yanga i postanowiłem zmienić scenerię. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o tym, że nie lubię nazywać Yang Yanga osobą niepełnosprawną. Zaraz Wam powiem dlaczego. Parę filmów temu dałem odcinek, że tam chyba usprawniałem wózek Yang Yanga, usprawniałem wózek mojego niepełnosprawnego syna i powiem Wam szczerze, że nie lubię tego określenia. Nie lubię tego określenia dlatego, że każdy w jakiś sposób <laughs> jest niepełnosprawny. Więc jeśli jedna osoba mówi o innej, że jest niepełnosprawna, to jest trochę nie w porządku, dlatego że ta inna osoba też jest niepełnosprawna do pewnego stopnia. Oczywiście nikt nie jest idealny, oprócz autora vloga Nie Te Chiny. Jak już wiecie, zapewne z poprzednich odcinków. Na przykład Yang Yang jest w pełni sprawny i dużo sprawniejszy, jeśli chodzi o bycie szczęśliwym i uśmiechniętym i radosnym i pięknym chłopakiem. Natomiast wielu starych mężczyzn po 50, szczególnie ci hejterzy na vlogu Nie Te Chiny, to znaczy to są nastolatkowie, ale podają się za mężczyzn, którzy mają 53 lata. Więc oni są niepełnosprawni, jeśli chodzi o dawanie szczęścia i bycie szczęśliwym i radosnym każdego dnia. A nasz Yang Yang jest tutaj bardzo, bardzo, bardzo sprawny, jeśli chodzi o ten aspekt życia. Więc mamy na świecie obecnie sytuację, gdzie niektóre osoby są bardziej sprawne w jednych aspektach życia, a inne osoby są mniej sprawne w innych aspektach życia. Więc jedni nazywają innych jako niepełnosprawni. Myślę, że nie byłoby to w porządku wobec niektórej grupy osób. Oczywiście wiemy, że Yang Yang tutaj nie potrafi samemu chodzić, ani siedzieć, ani się poruszać, ani mówić. Ale to wcale nie czyni go niepełnosprawnym.
Yang Yang jest po prostu sprawniejszy w jednych aspektach życia i mniej sprawniejszy w innych aspektach codziennego życia. Niektórzy są bardzo sprawni, jeśli chodzi o granie w koszykówkę, inni są mniej sprawni lub nawet niepełnosprawni. Jeśli chodzi na przykład o mnie, to ja jestem niepełnosprawny, jeśli chodzi o grę w koszykówkę. Nigdy jakoś mnie nie pociągał ten sport. Więc ja jestem w pełni niepełnosprawny, jeśli chodzi o granie w koszykówkę. A super sprawny, nawet bardziej niż super sprawny, hiper, hiper sprawny, jeśli chodzi o vlogowanie. Szczególnie na vlogu Nie Te Chiny. No, więc tak. Więc tak to wygląda, więc zamieściłem taki opis filmu, ale niezbyt mi się podoba, może go zmienię, zobaczymy. Jak widzicie, Yang Yang jest super sprawny, jeśli chodzi o jedzenie smakowitego śniadanka. Tak, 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 Juju. You look very happy to me today. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. O. No, więc tak to wygląda. Today you are going to have fruit juice. I hope you will like it. O, czekajcie, zmienię ustawienie. Myślałem, że tak będzie lepiej, ale jednak dziwnie trochę. Więc lepiej na front. Lepiej od frontu, przynajmniej możemy się oglądać. Zabrakło nam wczoraj jedzenia śniadaniowego dla Yang Yanga. Yang Yang tutaj je sobie na śniadanie takie różne mikstury z proszku dla dzieci, głównie dla takich małych dzieci, jak się podaje jakieś kaszki dla małych dzieci. Więc Yang Yang sobie zajada na śniadanie takie kaszki z różnymi tam białkami i innymi rzeczami, dodatkami. Natomiast dzisiaj nam zabrakło tego jedzenia. Skończyło nam się wczoraj.
Jeszcze nam tutaj nie zdążyli dowieść, więc dzisiaj Yang Yang je jakieś owocowe mieszanki, owocowy dżem. Zobaczymy, czy mu będzie smakować. No, to jest, słuchajcie, to jest z tą niepełnosprawnością i nazywanie niektórych osób niepełnosprawnymi to jest tak jak z tym, że to jest tak, że ci pełnosprawni, którzy myślą, że są pełnosprawni, nazywają inne osoby niepełnosprawnymi. To jest tak samo jak z tymi, z ekstrowertykami i introwertykami, że generalnie ekstrowertycy są głośni i próbują tutaj zawładnąć światem i narzucić introwertykom, co mają robić. Ekstrowertycy, słuchajcie, mówią introwertykom, że mają się zmienić z cichych ludzi zamkniętych w sobie, w głośnych ludzi nie zamkniętych w sobie, otwartych na resztę świata. Więc ekstrowertycy mówią introwertykom, że introwertycy mają się zmienić, natomiast introwertycy już nie mogą ekstrowertykom powiedzieć, że ci po prostu mają się zamknąć i <laughs> siedzieć cicho i być osobami zamkniętymi w sobie, bo wielki hałas i wielkie larmo się robi, słuchajcie. No, także podobna sytuacja. Także tak jak wam mówię, nie lubię tego określenia. Nie lubię tego określenia osoby niepełnosprawne. Bardziej bym nazywał takie osoby osoby z innymi umiejętnościami albo z mniejszymi umiejętnościami, albo osoby z mniej zaawansowanymi umiejętnościami w zrobieniu czegoś w życiu. Już nawet nie chcę tutaj rozgrzebywać tematu i mówić o tych osobach, które uznają siebie za w pełni sprawne, a które mają na przykład dużo mentalnych niepełnosprawności, których nie widać, których nie pokazują na zewnątrz, które starają się ukryć. Więc te osoby, które tam mówią, że są super sprawne i najlepsze na świecie, to one mogą mieć dużo niepełnosprawności, których nie widzicie. Więc taka sytuacja, więc uważajcie.
Dobra. Come on, Juju, we need to eat, carry on. I hope you like the food today. Come on, Juju, Jojo, Jojo. Speed up, you are so slow today. You need to hurry up and eat the food. Dobra, moje drogie. Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa, pa. Nie wiem, co jeszcze nagram. Zobaczymy, co się rozwinie. Często nagrywam spontanicznie. Zobaczymy, jak się życie jutro rozwinie. Dobra, Yang Yang tutaj trochę przyspieszył. Pozdro, cześć, do zobaczenia. Na razie, pa.